Cześć, siemanko, z tej strony Tomek.
To za kurwa leń jebany.
<laughs> Dobra, lecimy z bitwami od strzała. Kod Goldson, pozdro. Co tu? Za 50 jakąś, co? Mocarną.
Ale dawaj też 7-7 dwie.
No.
Dobra, 7-7 teraz w każdym tym musi być. 7-7. 10% AK, Robalini.
Nie, Robalini to jest C-word, to nie.
Dobra, dobra, nie, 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 <laughs> nie mów takich rzeczy. Dobra.
<laughs>
Co tu jeszcze? Fireshocka może. To jest spoko ten. I za 15 wybierzcie.
A daj? Daj Daisy, Daisy, Dingy, sorry.
Dingy. <laughs> Dobra, Daisy leci. I teraz znowu jakiś ten, nie? Cebot wejdzie. Zobaczycie. Co, już rozwaliliśmy Chada.
Nie, teraz wyjdzie tak. Teraz wejdzie znowu Crushy.
Teraz wejdzie ten, co zawsze wygrywa. Jerry zawsze wygrywa.
O kur... Jerry.
Motherfucker Tom and Jerry.
I teraz kosa, kosa nam teraz leci.
Jerry wygrywa zawsze.
Kosa nam teraz leci. O kur... Nie, ja pierdolę, myślę, że to jest ten sam.
You know Tom and Jerry? So Jerry is my house. <laughs> O!
Ej!
O!
Ej! Co 7...
Ej, to było 7-7.
Tak, to 7-7 znowu. 7-7-7. Czy nawet siódemki.
No. No bo to jest od Zamsona.
Oj.
O kurde, teraz dużo. A nie!
Ojo.
Dobrze, giter. Gites.
O man, co tu?
Tylko nie wyciągniesz z tego za dużo.
Dobra, jest na G.
No nic z tego nie ten.
Aha, to i tak jest na minus fest.
20... No 20 dolków.
20 do...
Ale dobra, teraz robimy coś za 30 i siada, nie? Za 30 coś musi być 7, 7, 7. To te po 7,5 tak mniej więcej. To powiedzmy, że tak. Double down.
Daj 7.
<laughs>
Daj Black Widow.
Czekaj, 7, 7. Black Widow, gdzie to było?
Dół wyżej.
A
Powyżej 7-7. I lewo.
kurwa, a tu, dobra.
Za 6 dolców.
I Tushi.
Tu.
To koło Black Widow.
Tachi, okej, no. I zadychę teraz Small Juicera.
Tachi, Tushi. <laughs> Tachi.
Tushi, tushi, tu. Od Tuszola skrzynka dopiero wbije, więc no. Dobra, teraz bot Jerry znowu wbija, nie? Crusher, a to Crusher to light.
No, Kraser to ten. Nie powiem co.
Nie no, Kraszy cię ładuje na łeb teraz.
Nie no, Goldson w formie. Goldson w formie.
O, play, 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 play.
<laughs> Kurwa, 2,40. O kurwa.
O kurde.
No Black Widow, no i ten Macias nie oddał, no.
No.
O kurwa.
O kurde, no to
O kurde.
I teraz kosy dla nas.
jak mu takie coś leci.
Albo rękawiczki. Kurwa.
O.
Ale były niżej. Dobra, Dobra, za 20 jakąś teraz.
I po challenge'u.
Albo ty, albo dwie skrzynie po 10 teraz. 10 i 11. Smart Move albo Dream. O, Dreama wrzucimy i zostanie 9. Co za 9 tu?
Robalini. Albo Neon Time, albo Tokio. Które z tego?
Tokio.
No to Tokio i...
Niech Ola ma.
<laughs> To Tokio i Dream. I trzech graczy, kur... I siada na bank. Nieważne kogo teraz tu ten trafimy, to trafiamy tu Hand Cannona i jest elo, nie?
Teraz padnie Henry i Jerry.
<clears throat> No Henry S.
Albo Henry i Chad.
Nie!
Jerry i Henry to...
<laughs> Ty, trafiłeś!
No bo ja ich zaprosił.
A, okej. Kurta kosa ta...
Kurde, co on trafił? Aha, to jest ten Black Nil. Dobra, myślałem, że grafit.
Ja myślałem, że to jest grafit. Ja też.
Ja też.
Aha. To fajny dream, no nie o tym
Kurde, no i tyle.
O chuj.
marzyłem, nie? Nie o tym marzyłem. Dobra, sprzedajemy to znowu wszystko. Piździet. A, tu muszę jeszcze zaakceptować dla widza z ostatniego filmu. Dla widza trzeba zaakceptować. Dobra, ile mamy? 30. Ty, tu za 15, gościu.
Dawaj, dawaj, wbiję. O, i tyle.
O ty gościu.
Ale korba, co? <laughs>
Ale korba to zepsuł wszystko. Jak on tak mógł. Dobra, za 30 to... Dawajcie każdy po skrzynce tak za dychę max. 777 musi być, przynajmniej raz. Dawaj, Nikodem.
Tylko dawaj skrzynkę jakąś.
777 dałem.
To dalej Santiago, ta sama cena, Santiago.
Dobra, no to mam jeszcze 14 dolków.
To ja chcę coverta. Niżej jest.
Okej, no i coś jeszcze za 5 coś. To może... O, MK, elegancko.
AMK nie oddawała nigdy, ale to ładują.
No to teraz właśnie musi oddać, nie? Jak nigdy nie oddawała, to teraz jakieś Welcome to the Jungle albo Imminent Danger, czy coś takiego?
A teraz bot chat dostanie emeczkę.
Nie, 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 nie. Nie ma czada.
Ryan.
A my jesteśmy gigaczadami, więc my dostaniemy. Teraz Flame coś tam.
No!
Ej, ale to jest troll, ale to jest troll.
Ty! Boże!
To jest troll.
Nie no, przecież to totalnie tak inaczej wygląda.
O kurwa.
Ej!
O kurwa.
O Boże.
O, no i tyle, co?
No i...
No i Thierry Henry, dziękuję, pobrane.
E?
A teraz taka fajna MK.
Kurde. Teraz MK musi dropnąć. No i mu,
Ja, Guardian! No ciekawe, że boty zawsze dostają najlepsze rzeczy, co?
I wygrał. 140 dolków, kurde.
Godołek? Godołek, że Ryan.
No i Ryan to jest flat, no. Ryan to jest flat. No dobra, kurde, no to po ten. Ale koska była w Ty, a nowe te weszły.
Ja, no to chyba na następnym odcinku.
Ja.
Ja pierdykam.
No to już chyba na następnym. Co tu by było z testowego otwarcia? LDLC za 1800 dolarów, ok. Polen, ile to kosztuje?
Ty.
5. Ale gówno, dobra, jeszcze raz. Zaju, też gówno. Core, też gówno. Zaju. Ty, ale dropi.
No i właśnie ta najlepsza wyleci w następnym odcinku.
Na odcinku.
Uuu. Brawado.
Uuu.
Uuu, brawado, drugi raz.
Uuu.
No i kupa. Dobra. To nic. To dzięki panowie. Z kodem Goldson.
Dzięki.
Cała.
Pamiętajcie. I co mają zostawić Nikodem? Tak jak ostatnio, dobrze powiedziałeś.
Sub, dzwoneczek, like, komentarz. Ale nie w, ale w tej kolejności musi być.
Tak jest. Tak jest. Czemu w tej?
I komentarz z minutą, w której dropła w ostatnim odcinku AUG ten drogi.
O kurde.
No właśnie, no właśnie.
O kurde.
O kurde.
Ciężkie zadanie. Dobra.
To dla tych, co oglądałem serial.
Trudne się wylosowało, trudne się wylosowało.
Trudne się wylos, tak jest. Dobra, pozdrawiam.